Nikt nie zapala lampy, by nakryć ją garnkiem bądź schować pod łóżkiem, lecz stawia ją na świeczniku, by widzieli światło ci, którzy wchodzą. Więc jeżeli światło Ducha Świętego tli się w twoim sercu, jeżeli chodzisz w obecności Bożej, dziel się tą obecnością z innymi. Dlatego, że nawet najmniejsze doświadczenie obecności Bożej w twoim życiu, dzisiaj bądź też jutro, może komuś uratować życie. Więc światłem, które nosisz w sobie, dziel się i rozświetlaj mrok w sercach ludzi, którzy jeszcze Jezusa Chrystusa nie poznali. Być może to ty jesteś tym małym trybikiem w wielkiej maszynie Bożej. I może to ty pewnego dnia komuś uratujesz życie, komuś rozświetlisz drogę. Więc jeżeli możesz, ewangelizuj. Dziel się doświadczeniem obecności Bożej. Dziel się Jezusem. Jeżeli to ty chodzisz w świetle, rozświetlaj innych. Ku chwale Boga i chwale Jego Ojczyzny. Amen. Błogosławionego dnia. Amen.